Siemaneczko, witam Was na nowym materiale. Jak sami widzicie, wybrałem się moim krosikiem na drobną, na drobną jazdę. A to dlatego też, że prawdopodobnie go sprzedaję, bo chciałbym raczej na koniec sezonu, może na znaczy koniec roku, a może na początek przyszłego roku kupić inny rower. I już po prostu nie mam gdzie tych rowerów trzymać. Poza tym trekking stoi cały czas nieużywany. Sporadycznie nim jeżdżę, głównie do pracy. Kolejna rzecz to wyjechałem też dlatego, żeby zrobić takie króciutkie podsumowanie moich ostatnich trzech występów na wyścigach, na dystansach ultra. Jesteśmy właśnie już jakieś pięć dni po Robinsonadzie Mazowieckiej. Ja troszeczkę już ochłonąłem, zregenerowałem siły. Ciało już praktycznie powróciło do stanu przed wyścigiem. Jak jeszcze nie widzieliście relacji, to już właśnie śmiga na YouTubach. Zapraszam. Wydaje mi się, że wyszła dosyć fajnie. Bardzo dobra jest muzyka, klimatyczna. Inaczej kamerę ustawiam, powinno być fajnie, wszystko od dołu widać. W tamtym roku wymyśliłem sobie, że w dwudziestym trzecim przebiegnę półmaraton albo maraton. Udało mi się to zrealizować. Przebiegłem półmaraton warszawski. Potem następnie zapisałem się na maraton, dokładniej Kross Kampinos, i przebiegłem też maraton, i to w dodatku w terenie, w Kampinosie. Tak więc sobie jeszcze troszeczkę to utrudniłem. No i chciałem bardzo w tym roku przejechać też jakiś wyścig ultra na dystansie pięćset kilometrów. Też udało mi się to zrealizować. Mało tego, przejechałem trzy wyścigi w ciągu półtora miesiąca na takim dystansie. Pierwszy wyścig, jaki przejechałem, coś w okolicach siedemnastego czerwca, był to Mazowiecki Gravel, pięćset kilometrów, ta najdłuższa trasa.
Nie wiedziałem, czego się spodziewać. Jeszcze tak do końca nie wiedziałem, jak się przygotować, jak sobie to wszystko rozplanować. Cel był taki, żeby regularnie jeść, regularnie pić. Co znaczy regularnie jeść? Czyli tak mniej więcej starałem się co pięćdziesiąt minut, maksymalnie co godzinę spożywać jakiś pokarm. Głównie mój pokarm to były musy, wiecie, takie kubusie, jakieś tam drugie śniadanko, albo takie musy owocowe. Naprawdę super sprawa. Plus batoniki. I też lubię sobie kabanosiki zjeść gdzieś pod sklepami. Oczywiście, jeśli chodzi o picie, no to tam woda, izotoniki, no i piwo zero procent. Chciałem spakować się jak najlżej i w miarę mi się to udało, patrząc, patrząc z perspektywy czasu. Oczywiście przy kolejnych wyścigach parę rzeczy wyrzuciłem, ale uważam, że i tak bardzo lekko się spakowałem. Praktycznie w jedną torbę pod górną rurę i to tam już z ubraniami to wszystko tam praktycznie miałem. Nie musiałem jakiejś podsiodłówki dokupować. Plus jeszcze miałem na żarcie przy górnym mostku, przy mostku miałem torbę. No i jeden paśnik i w zasadzie to wszystko. Tylko w tej torbie przy mostku i w paśniku wiadomo, tylko jedzenie było. Nie wiedziałem jeszcze, jak przejechać ten wyścig. Czy gdzieś nocować, czy jechać longiem. Cały czas biłem się z myślami. No i sobie wymyśliłem, że na ten pierwszy wyścig pojadę longiem. Przypuszczam, że by nie było tak źle, gdyby nie to, że drugiego dnia, w zasadzie no z połowę tego drugiego dnia padało. Potem jak dojechałem na metę, właśnie chłopaki z Mazowieckiego Gravela powiedzieli mi, że ci, co tam szybciej trochę cisnęli, jechali, to ich praktycznie w ogóle deszcz nie złapał. Tyle, że ja niestety <laughs> nie byłem w stanie tak jechać jak oni. No i mnie ten deszcz złapał. I przez to w zasadzie ten wyścig dla mnie był o tyle ciężki, że na trasie było pełno błota. A że jechałem na W T B Horizon oponach, które nie mają bieżnika, no to latałem jak po lodzie. Ostatecznie udało mi się dojechać do mety z czasem czterdzieści pięć godzin i wielema, wieloma postojami na trasie, w szczególności pod koniec, gdy już to zmęczenie naprawdę było bardzo duże. Mega byłem szczęśliwy. Pod koniec wyścigu już nawet się pojawiło jakieś tam wzruszenie. A wy w ogóle tak macie? E, w zasadzie towarzyszy mi coś takiego przy każdym wyścigu, właśnie pod koniec jak dojeżdżam. Następna była Wisełka pięćset, czyli tak mniej więcej połowa trasy Wisły tysiąc dwieście, a dokładniej pięćset kilometrów z Warszawy do Gdańska. Pierwszy mój błąd był taki, że między mazowieckim gravelem a Wisełką było bardzo mało dni na jakiś odpoczynek, regenerację. Jak dobrze pamiętam, tam około jedenastu dwunastu dni miałem. Moim zdaniem jest to zdecydowanie za mało. Teraz już wiem, że jak będę się zapisywał na kolejne wyścigi w przyszłym roku, to przynajmniej no musi być te minimum dwadzieścia dni. No chyba że będą to dosyć krótkie wyścigi, to może oczywiście ten czas być o wiele mniejszy. Ale przy takich dystansach jak pięćset kilometrów, no to jak dla mnie to bardzo mało jest te jedenaście dwanaście dni. No i nie zregenerowałem się zbyt dobrze, ale na szczęście na Wisełce, czy Wisełka była o tyle ciężka, że musiałem ją rozdzielić na dwa dni. Dzięki czemu w miarę spokojnie i bez jakichś większych problemów, kontuzji dojechałem. Jechałem jeszcze z dwoma chłopakami, Andrzejem i Markiem, których serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Może dzięki temu też w jakiś tam sposób było łatwiej. Chociaż po przejechaniu też tych trzech wyścigów wydaje mi się, że jednak chyba wolę bardziej, e, znaczy wolę w ogóle większość trasy jechać chyba sam w samotności. E, ch- chyba już taki jestem. Oczywiście jakieś tam odcineczki drobne czy coś. Jak najbardziej chętnie pojadę, porozmawiam. I, wis- i Wisełka w zasadzie okazała się bardzo ciężka i wymagająca. Dużo wałów, dużo krzaków. No tak zwana pachulszczyzna. Tutaj troszeczkę też żałowałem. Znaczy w poprzednim wyścigu żałowałem, że mam za słabe opony. A tutaj już troszeczkę brakowało mi innego roweru. Wolałbym pewnie jechać na rowerze M T B. Pewnie fajnie i komfortowo by można było przejechać całą trasę. Ostatecznie dojechałem po sześćdziesięciu trzech godzinach z dwoma noclegami na trasie. No i tutaj między kolejnym wyścigiem a końcem, e, wyścigu na Wisełce miałem już niecały miesiąc, tak więc naprawdę bardzo długi czas na jakąś regenerację, na jakiś jeszcze trening, na jakieś właśnie dodatkowe jazdy. Jeszcze przed samym wyścigiem na Robinsonadzie byłem na urlopie.
Ty, niecały tydzień czasu wyjechałem nad morze. Nie jeździłem w ogóle na rowerze, jedynie na rowerach miejskich w Kołobrzegu, co w zasadzie dało mi naprawdę bardzo fajnie odpocząć i zregenerować siły. Sam wyścig mega szybki, znaczy trasa w ogóle mega szybka. Bardzo fajne były szuterki, wiele takich szuterków premium naprawdę, takich idealnych. Traska mi się bardzo podobała, dużo fajnych miejscóweczek. No był Kampinos, Mazowiecki Park Krajobrazowy, też tam trochę po Lesie Kabackim polataliśmy. Dużo jakichś fajnych właśnie miasteczek, Czerwińsk, Jeruzal, no i wiele, wiele innych. Druga część trasy znacznie trudniejsza, jakieś piachy się non-stop pojawiały. Gdzieś tam trafiłem przed Górą Kalwarią na jakąś bramę z łańcuchami, z kłódką, nie mogłem przejechać. Na mecie dowiedziałem się, że można było to otworzyć, ale no próbowałem, nie potrafiłem, no nie wiem. Jak ktoś to otwierał, to dajcie znać. Albo w ogóle dajcie znać, czy przejechaliście ten odcinek. To był taki budyneczek po prawej stronie i taka brama. Eee, u mnie była zamknięta. Tutaj nocowałem jeden raz. Całość trasy zajęła mi pięćdziesiąt, nie, przepraszam, czterdzieści dziewięć godzin. Czyli w zasadzie, mimo tego, że spałem, to cztery godziny więcej niż na mazowieckim gravelu. W zasadzie, no, porównywalnie można powiedzieć. I tu chyba wydaje mi się, że ta trasa była znacznie łatwiejsza. Tak ostatnio się zastanawiałem, czy jadąc ten trzeci wyścig, czy moja forma w zasadzie w jakimś tam stopniu wzrosła względem pierwszego. I wydaje, wydaje mi się, że raczej nie. Podobnie przejechałem te dystanse, ale na pewno wzbogaciło się moje doświadczenie. Zupełnie już wiem, jak się już dobrze w miarę spakować i lekko, co w zasadzie ze sobą zabrać, jak to wszystko rozplanować. Już nawet nauczyłem się troszeczkę jakieś tam bóle kontrolować. Jeśli chodzi na przykład o kolana, to wiem, czego się bać, czym się przejmować, a co na przykład jakoś rozruszać, żeby mi później nie przeszkadzało w trasie.
Na tym w tym roku chyba zakończę swoje występy na takich dystansach, ale nie ukrywam, że może jeszcze gdzieś wystartuję na jakimś krótszym dystansie. Pozdrawiam serdecznie Radka Bieleckiego, organizatora, który już mnie zaprosił na Robinsonadę Kujawsko-Pomorską. I tutaj chyba raczej nie pojadę. Chciałbym na razie odpocząć. Urlop mi się kończy już. I tutaj chyba niestety będę musiał zrezygnować. Ale dziękuję za zaproszenie. Było mi naprawdę bardzo miło, że ja, taki szaraczek, zostałem zaproszony. Naprawdę super. Teraz tak, jakbym miał jednym słowem ocenić każdy z tych wyścigów, to Mazowiecki Gravel to będzie organizacja, Wisełka trud, a Robinsonada trasa. E, tutaj jakoś nie chciałbym ich, e, tych trzech wyścigów mega jakoś tutaj porównywać, robić jakieś porównanie. Każdy ma swoje jakieś mocne strony, ma też gorsze swoje strony. Każdy wyścig z tych wyścigów jak najbardziej polecam. Ja je też wybrałem dlatego, że są na moim podwórku, czyli zaczynały się w Warszawie. Co prawda Wisełka kończyła się w Gdańsku. Tutaj tylko były jakieś takie większe logistyczne przeprawy. A tak poza tym, no, Mazowiecki Gravel, jak i Robinsonada, były tu pętelki. I właśnie dlatego te wyścigi wybrałem. W przyszłym roku raczej już będą to inne wyścigi, jeśli oczywiście będą. Chciałbym pojechać tą Wisłę chyba tysiąc dwieście. Baltic Bike Challenge mi też chodzi po głowie. No ale <laughs> też sobie obiecałem, że pojeżdżę trochę te krótkie dystanse, a tutaj już widzicie. Jedna traska sześćset kilometrów, druga tysiąc dwieście. No nie wiem, jakoś tak lubię te dłuższe dystanse, właśnie dystanse ultra. Lubię sobie po prostu tak dokopać konkretnie. Nieraz podczas trasy mówię, że już nigdy więcej, a Na koniec trasy już planuję kolejne występy. No właśnie tak to jest. To tylko moje takie luźne, drobne rozkminy. Jakoś w jakieś, w jakieś szczegóły już nie chciałem się wdawać. Chciałem po prostu tak troszeczkę z wami porozmawiać na takiej malutkiej przejażdżce, ostatniej tym rowerem. Pozdrawiam też serdecznie wszystkie osoby, które na tych trasach poznałem. Również wszystkich moich widzów, którzy okazali mi wsparcie w komentarzach. Jest mi niezmiernie miło, że mi kibicowaliście i wspieraliście w tych chwilach. Jest to dla mnie naprawdę ważne i cieszę się, że mnie po prostu oglądacie, lajkujecie moje filmy. Mam jeszcze taki jeden cel na ten rok. W zasadzie chciałbym go zrealizować do końca roku, czyli zdobyć tysiąc subskrypcji. Niewiele już brakuje. Jak oglądacie moje filmy, a nie subskrybujecie, to zostawcie tą subskrypcję. Naprawdę gęba mi się wtedy mega cieszy z każdej takiej subskrypcji. No i co? Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Pozdrawiam.